Siema widzowie, to ja Mega Kluska i dzisiaj w filmie wystawiamy Rave Craba na aukcji za jeden gem. Właśnie już za chwilę ten. O, już jest, już jest. Sam macie mój nick pod napisem Rave Crab. No dobra, mamy dobrze. Na razie ten, jest fajnie. Ym, no, ktoś to podbije. Błagam, bo ja tego nie zniosę. dwieście milionów, dwieście dwa miliony, dobra. No, na początek to może być spoko. Uuu, jeden bilion. Dobra, to może być dobrze. Jeden, jeden. Jeden, dwa. No błagam, podbijajcie, bo ja nie chcę sprzedać Rave Craba za dwa biliony jakiemuś bekonowi. U. No błagam, niech ktoś dalej podbija. O, trzy biliony, trzy biliony. Dobrze, dobrze. Jest dobrze. Trzy, trzy, dobrze, dobrze. Ja sobie blukam w tym czasie jakieś pety. Trzy, jeden, trzy, trzynaście. O, często mam to coś. Dobra, no widzicie, ciągle Rave Crab. Ciągle! Ciągle on jest na tej aukcji, dziwię się sam. Chyba dawno widzowie już wam nie muszę opowiadać, że jest nowy update rzucania o swoich petach. No wam tak tylko przypominam. Tak na wszelki. trzy dziewięć. No proszę was, to kosztuje pięć bilionów. No. cztery, cztery biliony. Ja to kupiłem za pięć bilionów, bo ktoś to sprzedawał. Może wyjdę na plusie, może na minusie. Z aukcjami to bywa różnie. No proszę, niech ktoś podbije. Jest! Ktoś podbił w ostatnim momencie. Uuu, cztery, pięć. Dobra, to, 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 to ja rozumiem. To, to ja rozumiem. Dobra. No proszę ten. No dobrze, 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 dobrze. Dobrze. No i tak jak widzicie widzowie, udało nam się sprzedać za cztery, cztery, sześć. Wyszliśmy na minusie tak trochę, ale chociaż zrobiliśmy nie wiem co. A papa widzowie.